Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny sierpniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj będzie romantycznie z wielkimi marzeniami i z Europą jak ze snów w tle. Będzie to opowieść o miłości i nadziei, bardzo w duchu Nicholasa Sparksa, więc miłośnicy tego amerykańskiego autora mogą spokojnie nastawić uszu. Słodko-gorzka historia, która łączy w sobie zarówno romans, jak i dramat w jednym, a którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca, do którego link znajdziecie poniżej. Zapraszam Was na Drogę do Ciebie J.P. Monningera. Heather skończyła studia, zaplanowała przyszłość, ale zanim porwą ją obowiązki dorosłej, odpowiedzialnej kobiety, to jeszcze raz, ostatni raz zaszaleje tak, jakby kończył się świat. Razem z przyjaciółkami wyrusza w podróż po Europie, ale to właśnie Paryż oczaruje ją tą baśniową, romantyczną aurą. W tym mieście świateł i miłości pozna tajemniczego mężczyznę z Vermontu, Jacka, i oddadzą się temu wielkiemu uczuciu bez reszty. Ale jak to bywa w życiu, nic nie potoczy się tak, jakby Heather chciała. Droga do ciebie to współczesny romans obyczajowy, w którym znajdziemy zarówno to słodkie oblicze wielkiej, szalonej miłości, jak i tragiczny, słony posmak wielkiej rozpaczy i zawodu. A to wszystko w największych europejskich miastach, pośród pięknych zabytków i w duchu podróży życia, jak sprzed lat. To jest taka typowa zachodnia opowieść o dorastaniu, sporo jest tutaj także dyskusji o historii, o kulturze, nawet o literaturze, ale wszystko zmierza ku temu, co najważniejsze. Prostemu, szczeremu przesłaniu, że prawdziwa miłość jest zdolna do największych poświęceń i to właśnie temu uczuciu należy dać największą szansę. Powieść J.P. Monningera miejscami bywa naiwna, miejscami banalna, miejscami zupełnie odrealniona, ale to chyba właśnie w tym oderwaniu od rzeczywistości tkwi jej największa siła. Najważniejsze jest tutaj to uczucie, wielkie i nieposkromione. Miłość, która wali niczym obuchem w głowę i nic już nie jest ważne, tylko ta druga osoba. W Drodze do ciebie podoba mi się ta naiwność, podoba mi się ta wiara, podoba mi się nawet ta Europa tak to zupełnie oderwana z kontekstu, jakby zawieszona na pocztówkach sprzed lat. Droga do ciebie to powieść wzruszająca, poruszająca i leciutka jak piórko, idealna na letnie wieczory, do snucia marzeń o wielkich, cudownych, wymarzonych podróżach, ale także o tej miłości, największej miłości, nawet naznaczonej dramatem.
A teraz, kochani, zapraszam Was na rozdanie. Wydawnictwo Czarna Owca przygotowało dla Was jeden egzemplarz Drogi do Ciebie J.P. Monningera, a Wy jedyne, co musicie zrobić, to w komentarzu pod filmikiem napisać mi, że chcielibyście wyruszyć w podróż po europejskich stolicach. Rozdanie trwa do końca sierpnia, a ja na dniach wylosuję jednego zwycięzcę. I to wszystko na dziś. Za romantyczną powieść raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Czarna Owca. Was, kochani, zapraszam na bloga Wielkiego Buka i oczywiście nie zapomnijcie odwiedzać mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. Również subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!